Interfejsy wyjściowe pozwalają na realizację różnych funkcji, takich jak sterowanie sygnalizacją obiektową, wentylacją, czy też mogą przekazywać dodatkowe informacje do systemu sterowania. Im więcej informacji przekażemy z czujnika do urządzeń zewnętrznych współpracujących, takich jak centralki czy sterowniki P L C, tym większe stają się możliwości diagnostyczne naszego systemu. Przekazywana informacja jest bardziej użyteczna. Spójrzmy na możliwości czujnika SmArtGas i jego konfigurację. Standardowo wszystkie czujniki linii cztery zero wyposażone są w interfejs szeregowy R S cztery osiem pięć z komunikacją według protokołu Modbus R T U lub Sigma Bus. Wykorzystywany jest on do komunikacji i przekazywania informacji o stanie czujnika, którym jest wynik pomiaru, informacja o przekroczeniu progu alarmowego czy awarii. Informacja ta trafia do systemu zarządzającego, który jest sterownik P L C, system D C S czy na przykład jednostki sterującej systemu Sigma Gas, Sigma Control L lub jednostki modułowej jak Sigma Mod L C D. Dodatkowo wpinając się w magistralę R S cztery osiem pięć urządzeniem serwisowym poprzez port serwisowy jednostki sterującej Sigma Gas możemy dokonać kalibracji wszystkich czujników dostępnych w systemie. Jeżeli zależy nam na niezależnym wykorzystaniu czujnika SmArtGas cztery, ProGas cztery lub ReAct cztery, skorzystamy z interfejsu z wyjściem prądowym cztery dwadzieścia miliamperów, który w zależności od potrzeb może pracować jako źródło prądowe source lub jako sink. Sprawdzony od wielu lat standard jest prosty w implementacji, niezawodny i dostarcza użytkownikowi informacje pomiarowe. Przykładowo każdą wartość prądu możemy dowolnie przyporządkować do dowolnego stanu czujnika. Ostrzeżenia, awarii, alarmu, przeciążeń. Wadą tego typu rozwiązania jest ryzyko wystąpienia niespójności danych. Na przykład sterownik P L C może mieć inaczej ustawione progi alarmowe niż wyświetlacz F L E D w czujniku, czy na przykład system wizualizacji. Czujnik SmArtGas cztery wyposażony jest w interfejs analogowy cztery dwadzieścia miliamperów. Podłączyć możemy do kart wyjść sterowników czy wysp rozproszonych zbierających dane z wielu urządzeń polowych. Należy pamiętać o tym, że komunikacja w torze prądowym cztery dwadzieścia miliamperów jest jednokierunkowa. W razie potrzeby wprowadzenia zmian w konfiguracji czujnika zalecamy skorzystać z interfejsu cyfrowej komunikacji R S cztery osiem pięć lub Bluetooth. Wraz z wyborem interfejsu analogowego dostajemy trzy konfigurowalne wyjścia przekaźnikowe, niezależne od systemu zarządzającego pracą naszych czujników. Przy wykorzystaniu przekaźników możemy uruchomić sygnalizację ostrzegawczą, wentylator, poinformować obsługę o zdarzeniu czy zrealizować inną funkcję zgodną z naszymi oczekiwaniami. Interfejs bezprzewodowy Bluetooth SmArtGas cztery, ProGas cztery i ReAct cztery przeznaczony jest do zdalnej komunikacji między czujnikami a użytkownikiem. Wykorzystując dostępne na rynku technologie typu smartfon czy tablet, możemy skomunikować się z czujnikiem i odczytać jego aktualne wskazanie, parametry czy wykonać kalibrację. Interfejs Bluetooth zalecany jest szczególnie w czujnikach z wyjściem cztery dwadzieścia miliamperów.
Umożliwia on kalibrację bez naruszania obudowy ognioszczelnej czujnika. Podsumowując możliwości interfejsów czujnika SmArtGas, należy mieć na uwadze następujące aspekty. Komunikacja R S cztery osiem pięć możliwa jest w dwie strony. Mamy dostęp do parametryzacji czujnika, wspólną magistralę danych, informacji o progach i stężeniach. Z kolei czujnik z cztery dwadzieścia miliamperów to standard lubiany przez doświadczonych automatyków. Jego uniwersalność pozwala na łatwe podłączenie każdego czujnika w system bez względu na producenta. Należy pamiętać jednak o tym, że czujnik sam w sobie nie umożliwia komunikacji dwustronnej, a do parametryzacji należy zapewnić dodatkowy interfejs. Przekaźniki zaś umożliwiają proste sterowanie zero jeden takimi urządzeniami jak sygnalizator, wentylator, bez konieczności pośredniczenia centralek czy sterowników. Niestety nie niosą informacji o stężeniu gazu, lecz jedynie o progach alarmowych.